Wojtek, do mnie, do mnie!
Do nas, wie jak najszybciej.
A, a gdzie?
Padłem.
Przeżyjesz, lajtowo. Gdzie? No, ja wam dam.
Bi, bi, bi.
Ta LeBlanc nie padła nam? A nie, padła.
A, bo ja ją zabiłem, ale, ale uciekała
Riven, Ravena! I teraz Akali
Tak.
od takiego.
najpierw.
Akali!
I Trynda też.
Brawo.
Akali żyje? Nie, dobra. Chodź, uciekamy.
Nie, ja już... Przed kim?
A, a faktycznie. Myślałem, że jest LeBlanc jeszcze idzie.
Jak ich nie został. No Malphite powinien. Dobra.
Dobra.
Kurde, no słabe mam staty.
Kurde, komu dałem bufy? Mam nadzieję, że przejęliście je.
To.
Nie, nie przejął moich bufów. A dobra, chyba się skończyli.
U nas tylko Marcin dużo fragów ma.
No.
No, sobie wziąłem Wukonga.
Fajnie tą dżunglę zrobili. Mi się nawet podoba. Można każdym harem pożyć.
A to jednak nie będziesz zmieniał y, dywizji na Dotę.
Hej, mam leblankofobię.
Że co?
No bo mówiłeś, że jak zrobią tą dżunglę, to
Ej,
No tak!
O
cofnijcie.
na Dotę.
kurwa!
Myślałem, że będzie...
Mam leblankofobię.
Spokojnie, Janusz.
Idę do was.
A co tak się w ogóle pozmieniało?
No, no, słabsze potwory są i to dobrze. Na początku, a później mają na przykład, wiesz...
No i każdy potwór daje bufa.
Aha, aha, no, no, no.
No, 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 no.
A później...
Ej, potka ma Trynda, zabijmy. Trynd ma bufa.
Trynd,
Tryn ma
A później ma
no.
potka, że cię widzi.
ten.
Idziemy Trynda.
To chodźcie na mid, chodźcie na mid.
A później na przykład...
Ej, Matos, nie macie tam za mało trochę.
Później na przykład te moby mają po sześć tysięcy H P.
Matus, uciekaj!
Uciekaj, uciekaj, ale górą idź.
Uważaj, Mato. Chodźmy tam.
Dobrze, krzakami uciekaj, dobra. Lej, lejtowo.
O, tak.
Akali.
A i Riven jeszcze. A.
No ależ Wojtek zrobił.
Dobra, bijemy, bijemy. Zginąłem, last. Dobrze.
Brawo. Dawać Trynda, on ma potka.
Co ja już zrobiłem?
Dobra.
Co zrobiłem?
Biją mnie strasznie.
On
No chodźcie na to.
To czekajcie na wszystkich.
tylko żyje, tylko żyje, będzie A C.
Aj, kurde. Pół minuty jeszcze mnie nie będzie, weź ktoś cofnij. Aha, bijcie się.
Ej, kurde.
Dobra, nie ma potka.
Po potku, okej.
I no jeszcze... Dajcie mi gościa dobić któregoś. Potrzebuję kasę.
Ale no mogłeś mi zostawić tego bufa.
No, tak jak my wszyscy.
Dobra, mam kasę.
Trzeba było zostawić mi tego bufa.
Ale bym kasy nie miał.
Dobra, i tak mam.
Yy, to weź yy, pożyczkę w banku.
Dobre.
No to jest naprawdę dobre.
Naprawdę ciekawe zadanie. Poproszę kogoś.
No, no właśnie.
Spotkali mnie w dżungli.
Wojtek!
Aaa!
Bo to jest
Boisz się
Idziecie dzisiaj na halę?
tylko sam, to jest...
stówki?
O, o!
Ta LeBlanc ma mniej A P niż
Nie gin, nie gin!
Wiej, wiej, wiej.
ja.
Może mi nasrać.
Dwa totemy aż? No dobra, dobrze. Też mam totemy już.
Ta LeBlanc ma mniej A P ode mnie, lol.
No i dobrze.
Ja mam szesnaście ładunków tej księgi.
O, Matos.
Wyskakujemy, nie? Ale blank.
Ale mi go ktoś dobił, tego jednego.
Kogo? Kto zabije?
Janusz dobił tego.
Kto zabije?
E,
Łeee!
A, a.
Nikogo nie zabiłem.
Menda!
Jest, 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 jest.
Dobra, wierzę.
No i dobrze.
Gdzie postawić totema?
Jak z, o, e, znikną przy baronie.
O fuck you.
Kubik.
Ale się boisz.
Dobra, go, go, go. Jeszcze jedną. Strajcie na tą Akali. Jak tu podejdzie, to spadnie.
No i jeszcze inhibitor.
O, o.
Dobra. No wieża mnie ubiła też.
Ale już idą. Inhibitor i spadamy.
Ej, mam trzy i pół K prawie.
Dobra, spadamy.
Spadaj, spadaj, spadaj.
No to co? No to się ciesz.
Gdzie ci się tak śpieszy,
No.
Tak,
A i dupa nie dostać.
małpiszonie?
ale nie wiem co kupić.
Kup sobie jeszcze jeden kapelusz.
Idę pod barona dać ten.
Idę, kurde, coś kasy wbić jeszcze, bo mi nie stać.
Zostaw mi te moby!
To do... A.
Chciała dobić Menda. O, Akali,
Muszę sobie trochę kasy.
E.
chodź tu.
Nie, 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 Kuba.
O kurde.
No idę po ich dwóch.
Patrz, idą tu, są, są gdzieś tu blisko.
Tu jest LeBlanc.
O, biją barona.
Look at it. Patrz, patrz, patrz. No właśnie.
Nie, nie biją, nie biją.
Ale będą bili, no chcieli.
A chcieli bić, nie biją już. Mam dwa tysiące, więc ja jeszcze muszę na respa.
Idę na respa. Ja też muszę.
Ej, wbiją się na nas zaraz.
No to broń.
Zaraz, nie, cofnijcie, cofnijcie.
Spokojnie, Andrzeju, jest wieża.
My musimy jeszcze na respa. Pod wieżę idźcie.
No to padnę zaraz, kurde, bo LeBlanc się wbije raz i padnę. O, ma dobrze, tu jest Matos, ale on ma mało mocy umiejętności.
No mało.
czterysta dziesięć.
O sto mniej ode mnie.
Mało, ja mam zero. Ja jako typowy... No nie, ja nie jestem magik.
Ty patrz, patrz, ile ja mam.
No i...
No i mało, lol.
A was tam siedzi.
Tą księgę, tą księgę się opłaca kupić. Ona mi daje dodatkowe sto pięćdziesiąt.
Ej, jak się na nas zaczną wbijać wszyscy naraz, to uciekamy.
O! Ktoś do mnie przyszedł.
Na przykład teraz?
Idę do was, bo tam zaraz zginiecie.
Idę drzwi otworzyć.
Właśnie o tym mówiłem!
Idę drzwi otworzyć.
O w mordę!
Nie ma Kuby.
Idę drzwi otworzyć.
No cofaj.
O w mordę!
Cofaj, bo nie ma Kuby.
Na hita.
Cofaj.
W mordę, całe H P na hita. Na dwa.
Zaczynamy imprezę.
Może weźmy tego barona, zróbmy.
No, to jest naprawdę y, ciekawe zadanie.
No. Ale ja tutaj na razie obstawiam wieżę, zanim się zgrupujemy.
Jestem dżunglerem chociaż. To ja idę ubić tego bufa.
O, patrzcie, gdzie oni są.
Gdzie?
Nie mam miejsca na totemy już.
No gdzie? To może... To może Dragon, może Baron. Będzie kasa zawsze wpadać, a tak to stoimy.
No, stoimy. Kasy nie ma.
Chodź, Marcinie, na Draga.
Weź ich tam, trzymaj pod wieżą, obserwuj, zanim ten Kubola.
Zostawcie mi tego bufa.
Ej, to, to jest trzech typa.
Uważaj, Evelyn. E, tfu, e, LeBlanc. Tak, tak, tak.
LeBlanc, LeBlanc.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, dwóch, dwóch są. Bijemy?
Tu jest.
Mało ma H P, mało ma H P.
A jest obita. A to nie ta.
Ale me...
Niech pomóżcie!
Z kim?
Dobra, jestem. A Jacorek do mnie wpadł.
Schodź kim.
A Kali tam ucieka. O, to cześć Jacek.
Cześć, Jacek.
Elo.
Nic mi nie zostawić.
No i ten co wszystkich dobija, no a potem mam tyle aut.
No samo automatycznie.
Ta, ta, automatycznie z najlepszego spela.
Nawet nie użyłem skilli. Poza tym w, te, w tej grze ten mam typo w ogóle całkowicie A D tutaj.
Tak się teraz mówi na to.
Teraz.
Może tego trynda ktoś pójdzie dobić? A, dobra, strać go.
A ciul z nim.
On nie wie, co się dzieje.
<laughs>
Nie,
O, już
Spoko, mamy
nie.
chyba nie dojdziesz, Kuba.
dziesięć sekund. Biedaczyna nie dojdzie.
Ja
Już koniec?
No, no!
zatańczę im. Poczekajcie!
Nie, uciekam!
Nie! <laughs> Już koniec.
Anderis.
Report Trynda.
Chciałem ich z ten zatańczyć.
No, ci opłaciło nagrywać.
A toś ty to nagrywał!
Chcecie sobie z Jackiem zagrać?